Cześć wszystkim, Naitsabes z tej strony, a dzisiaj pokażę wam ustawienia w Modern Warfare dwa i Warzone dwa na P S pięć, więc to będzie obowiązywało, zgaduję, że wszystkie konsole, ale na pewno P S pięć i P S cztery. Ale myślę, że większość będzie rzeczy tak naprawdę dla wszystkich. A teraz tak, przejdźmy do ustawień, co powinniście zmienić, żeby lepiej się grało. Zacznijmy od początku, czyli od kontrolera. Tutaj, jak sami widzicie, jest wszystko praktycznie zostawione normalnie, z tym, że wyłączyłem wibrację kontrolera. Lepiej się wtedy celuje, po prostu nie jest to coś, co będzie przeszkadzać. Efekty trigger wyłączone, czyli żeby na spusty na P S pięć nie były tam specjalnie zrobione pod nową rozgrywkę. Jest to fajne w kampanii, ale niekoniecznie w multiplayerze, lepiej tego nie mieć. Czułość drążków to jest tak naprawdę coś, co powinniście sami sobie zdecydować. Ja grałem w Warzone jeden na dwadzieścia dwadzieścia, ale wiadomo, że F O V tam był zamknięty. Tutaj możemy otworzyć sobie pole widzenia dużo więcej, a więc tutaj też jest w zależności, jakie pole widzenia zaraz wybierzecie. Ale dla mnie zrobiłem piętnaście piętnaście, myślę, że będę szedł aż do dwudziestki, bo czuję się już komfortowo z piętnastkami. Zwykle lubię mieć trochę więcej niż mniej, ale tak jak mówię, każdy musi po prostu sam sobie wybrać. Najlepiej sobie spróbować jakąś wyższą niż zwykle, pograć parę meczy, zobaczyć jak się czujemy, jak się przestawimy, to można wyżej, można zostać na tym, a jeżeli dalej jest źle, to cofamy niżej, żeby było jak najbardziej czułe. Tak, abyście czuli się komfortowo strzelając i celując. Więc tutaj jest tak naprawdę ja dałem piętnaście piętnaście, ale to już musicie sami zdecydować. Możecie zacząć na przykład od siedem siedem i zobaczyć, jak jest za wolno, dać sobie więcej. To już musicie naprawdę sami gdzieś tam poczuć, co jest dla was komfortowe. Zależy też od wielkości telewizora, jakiej odległości jesteście od niego, jakie macie pole widzenia w grze ustawione, więc od tego wszystkiego będzie zależało, jaką czułość powinniście dać. Mnożnik na razie mam na jeden, nie czułem żadnej różnicy, żeby tu coś zmieniać. Wszystko jest tak, jak naprawdę zostaje, jak powinno być. Jedynie tutaj zamieniamy te dwie rzeczy. Interakcję przeładowanie ustawiamy na trzecie, czyli traktuj interakcję priorytetowo. Dzięki temu będziemy mogli po prostu jednym kliknięciem podnosić rzeczy, po prostu, nie wiem, podnieść kewa, możemy po prostu kliknąć i on się po-, podniesie od razu, więc to jest bardzo szybkie, bardzo wygodne. A w sytuacji, gdzie mamy dwie rzeczy do wyboru, to wtedy jeżeli chcemy przeładować, musimy po prostu przytrzymać o tą sekundę dłużej i wtedy zaczynamy przeładowanie. Jeżeli chodzi o zachowanie płyt pancerza, chcemy mieć na wszystkie. Załóż wszystkie, bo gdzieś to po prostu nam robi szybciej, że nie musimy trzymać cały czas, tylko możemy po prostu kliknąć i samo się założy wszystko. Jeżeli chodzi o to, to jest tyle. Jeżeli pójdziemy na zaawansowane, wspomaganie celowania wiadomo, że chcemy. A typ asystowania, moim zdaniem ja zostałem przy domyślnym, po prostu tak mi działa, ok, ale wiem, że gdzieś tam J G O T sprawdzał i niby jest o trzy procent, czy tam parę procent może być potencjalnie lepiej z Black Ops, więc to już w zależności co chcecie. No, tak naprawdę obydwie te opcje będą ok, domyślne i Black Ops. Działanie żyroskopu ja mam wyłączone. Jeżeli ktoś grał w gry na Nintendo Switch albo na Wii, może jest przyzwyczajony do tego, wtedy możecie to użyć, ale jeżeli nie, lepiej tego nie używać, bo będziecie mylić. Co to jest? Po prostu pad ma w sobie żyroskop, który wie, jak go trzymacie i trochę można powiedzieć, że to jest takie jakby granie na Nintendo Wii, właśnie gdzie mamy ruchem fizycznym naszego ciała, w tym wypadku pada, Możemy celować. Jest to bardzo spoko, jeżeli chcemy gdzieś tam małe korekty robić w celowaniu, ale jeżeli tego nie używaliśmy, lepiej tego nie używać, bo więcej sobie przeszkodzimy niż to warte, a jeżeli na przykład gdzieś tam się ruszamy podczas grania, to tylko sobie będziemy przeszkadzać. Celowanie mam na dynamiczną, mam wrażenie, że tak było w Modern Warfare jeden, jeżeli dobrze pamiętam, tak miałem ustawione i tak gram dalej. Jest dla mnie po prostu najbardziej wygodna i myślę, że też Wam się spodoba. Automatyczny ruch do przodu wyłączony, zachowanie sprintu taktycznego podwójne wciśnięcie. Myślę, że w tym akurat Warzone lepiej jest nie mieć włączonego tego automatycznie, lepiej, żeby samemu sobie to klikać, bo tak po prostu działa mechanika w tym Warzone. Tutaj aktywację spadochronu mam włączoną, ale jeszcze się zastanawiam, czy dobrze jest mieć, czy nie. Z jednej strony zawsze tego nie miałem, ale w tym Warzone póki co miałem i na razie mi pomaga. Ale myślę, że tu lepiej po prostu nie mieć i sam mieć to wyczuć, więc zgaduję, że tu lepiej było wyłączyć. Więc idźmy dalej tutaj o grafikę, bo tutaj możemy coś zmienić. Streamowanie tekstur ja mam włączone, w zależności od waszego internetu i waszej po prostu konsoli i wszystkiego możecie wyłączyć, ale ja mam włączone i dałem automat. Można dać limit, jeżeli ktoś ma, ale myślę, że jeżeli już masz limit jakiś mieć, to lepiej po prostu nie mieć. Rozmycie świata wyłączamy, rozmycie broni wyłączamy, chcemy mieć ostry obraz, żeby widzieć przeciwników. Efekty ziarna tak samo chcemy wycofać, po prostu lepiej, ostrzej gra wygląda i w ten sposób lepiej widzimy przeciwników. Głębia ostrości tak samo nie chcemy, nie chcemy mieć po prostu nic rozmazanego, kiedy celujemy czy coś chcemy zobaczyć. Wyostrzenie obrazu Fidelity F X, po prostu jest to jakiś tam inny sposób na wyostrzenie obrazu. Ja mam to włączone i dane na sto, ale myślę, że włączyć i dać na pięćdziesiąt lub sto jak najbardziej można. Gdzieś tam powinno to wyostrzyć obraz, co też powinno nam w teorii pomóc widzieć przeciwników lepiej. Jeżeli mamy częstotliwość odświeżania, jeżeli macie P S pięć lub Xboxa Series X, jeżeli macie jeszcze monitor lub telewizor, który obsługuje częstotliwość taką właśnie jak sto dwadzieścia, włączcie sobie, będziecie mieli po prostu więcej F P S-ów, czyli więcej klatek na sekundę, a co za tym idzie, po prostu łatwiej będzie wam celować, łatwiej będzie wam grać, bo wszystko staje się płynniejsze. Pole widzenia tutaj jest właśnie to, co mówiłem, że tu jest duża zależność od osoby. Jak widzicie, z prawej strony jest porównanie i osiemdziesiąt to jest tak, jak było w Warzone jeden i w Modern Warfare jeden. Ale teraz możemy na konsolach zmieniać i ja mam na sto dwadzieścia, czyli najszersze jakie może być. Tylko pamiętajcie, że ja gram na konsoli, siedząc metr od telewizora, który ma czterdzieści dziewięć cali. W ten sposób ja i widzę coś, co jest bardzo małe na środku ekranu, gdzieś tam piksele, a jednocześnie przez to, że mam sto dwadzieścia fowa, widzę naprawdę szeroko i mogę naprawdę zobaczyć dużo. Ale jeżeli miałbym mniejszy ekran, na pewno bym nie grał na sto dwadzieścia, albo byłbym dalej od ekranu, bo po prostu bym nie widział tych detali. W osiemdziesiąt, tak jak było na P S cztery, gdzieś tam zawsze było widać lepiej coś dalej. Ale przez to, że możemy teraz zmienić, ja sobie zmieniłem sto dwadzieścia, widzę naprawdę dużo, dużo po prostu lepiej się gra A jednocześnie, że siedzę blisko, mogę sobie przycelować łatwo i widzę, co się dzieje na ekranie. Tutaj musicie sami zdecydować. Moim zdaniem powinniście sobie zmienić z osiemdziesięciu na sto, zobaczyć, jak wam się gra. Jeżeli dalej czujecie, że możecie pchać dalej, próbujcie sto dziesięć, może sto dwadzieścia, w zależności tak naprawdę od tego, jak gracie, więc musicie sami sobie zadać pytanie, na czym gracie, w jakiej odległości. Po prostu czym bliżej i czym większy ekran, tym bardziej możecie po prostu pchać. I też musicie sami ocenić, jak wam się gra. Jeżeli sto dwadzieścia i nie widzicie, czujecie, że to coś tam jest nie okej, za mali ludzi się wydają na ekranie, najlepiej to po prostu zmniejszyć. Zmniejszamy ruch kamery pierwszoosobowej o pięćdziesiąt procent, po prostu nie chcemy tych drgań, zawsze będzie nam lepiej w każdym trybie. Jeżeli chodzi o dźwięk, tutaj jeszcze zmieniłem sobie na słuchawki, ze względu, że gram na słuchawkach. Zawsze możecie sobie to ustawić, na co wam się podoba, lub po prostu potestujcie, bo czasami jest lepiej na tym lub na tym. Najprawdopodobniej wzmocnienie basu słuchawek by pomogło, jeżeli chodzi o kroki. Mam wrażenie, że mi tak pasuje, więc po prostu tak zostawiłem, ale to jest znowu gdzieś tam własna interpretacja. Możecie sobie zmienić, ale nie musicie. Czat głosowy włączony, ostatnie słowa na czacie głosowym, czat zbliżeniowy włączone. Wiem, że niektórzy tego mogą nie chcieć, więc to sobie wyłączcie, ale jest to po prostu tak, jak jest, czyli słyszymy innych przeciwników, tutaj słyszymy ich, jak zbijemy ich, a tutaj jest po prostu nasz czat głosowy. Jeszcze jedną rzecz do zmienienia to jest właśnie na, tutaj na interfejsie, czyli musimy zmienić parę rzeczy. Dostosowanie koloru. Tutaj jest najlepsza rzecz, co możecie zrobić, czyli zbrak, gdzie jest to po prostu bardzo jakby szaro-burę, możecie zmienić na filtr dwa i zmienić właśnie, żeby to zmieniało się nie tylko dla interfejsu czy świata, tylko dla obu. W ten sposób te rzeczy po prostu stają się bardziej kolorowe. Zawsze to gdzieś tam o te parę procent będzie po prostu lepiej. Filtr kolorów na filtr dwa, oba sto procent i sto procent i w ten sposób macie trochę mocniejsze kolory, jeżeli chodzi o całą grę. Jeżeli chodzi o H U D, jeszcze sobie sprawdźcie, żeby mieć kwadratową minimapę, obrót jak najbardziej, poziom kompasu chcecie mieć, bo chcecie widzieć, gdzie ktoś strzela. A więc to by było na tyle, jeżeli chodzi o ustawienia. Konto i sieć, już tam nic nie będziemy zmieniać. A więc to by było wszystko, jeżeli chodzi o ustawienia. To tyle z mojej strony, mam nadzieję, że wam się podobało, mam nadzieję, że coś się dowiedzieliście dzisiaj nowego, może coś zmienicie, a też jeżeli macie swoje rady, swoje jakieś tam ustawienia, dajcie znać w komentarzu, może komuś się przyda. Mam nadzieję, że wam się podobało jeszcze raz. To tyle z mojej strony i do zobaczenia następnym razem.